Właśnie miałam upojną noc, to jest jego koszula.
Kupujemy kostium albo za duży, albo za mały. Ale Boże, jak ci jest pięknie w tym różu.
Nie wstydzimy się naszych ciał.
Żebyśmy wyglądały fajnie, szczupło. Tu wiążemy sobie, proszę bardzo. W tym roku jest szał na wysokie majtki.
Mówili na nią słońce, nie mówili, tylko mówią, bo jest z nami nasze słońce. Blanka Gankowska weszła i błyszczy, od razu plaża zawitała.
Dzień dobry. <laughs> Zawitała.
I teraz tak, policjant nam powiedział, jak się zabezpieczać mienie, a Julka powiedziała, co zabrać, a Lunia powiedziała, jak się spakować, a Blanka nam powie, jak się rozebrać na moim przykładzie i to będą te mrożące krew w żyłach momenty.
Nie, nie, absolutnie się z tym nie zgadzam. Tu proszę nie kokietować.
Proszę.
Myślałam, że będzie w ogóle bardziej śmiesznie. Niestety we wszystkim wyglądasz za dobrze, Beatko.
Weź, pro...
We wszystkim za dobrze.
Zaraz wejdzie pierwsze zdjęcie i zmienisz zdanie.
Dawajcie, dawajcie.
Blania, jak się rozbierać, bo ja już teraz ten element zabiorę, on jeszcze zagra. Słuchajcie, ja wam coś powiem. Powiem wam, dziewczyny, powiem wam tak. W czwartek po metamorfozie kolejnej uczestniczki została zrobiona specjalnie dla was a sesja zdjęciowa w kostiumach kąpielowych i różnych rzeczach, w których się wygląda źle i dobrze. Ponieważ nie chciałam ośmieszać nikogo, ani z plaży, ani z ulicy, ani z internetu, w związku z tym zapozowałam do tego sama. Zapozowałam sama, była moja pierwsza rozbierana sesja, za co was bardzo przepraszam, ale może jakaś nauka z tego wypłynie. Blanka, czyń swoją powinność kacie.
Stop. Na razie chciałam <laughs> powiedzieć, że e, chciałyśmy pokazać e, błędy, które e, robimy na plaży, takie podstawowe. Oczywiście temat kostiumów kochamy, uwielbiamy, jest lato, tak jak w zeszłym roku też tu byłam gościem. E, kupujemy kostium albo za duży, albo za mały. Dwie najważniejsze rzeczy.
No to co, jedziemy. Uwaga, bo, bo poczekaj, jeszcze nie wrzucaj tej fotki. Chciałam wam pokazać, że to będzie, czy tu nie trzeba tłumaczyć, że to jest jak źle, jak zrobić wszystko, żeby źle wyglądać na plaży i w kostiumie. E, Beatka, zdjęcie pierwsze i to jest tam mrożąca krew w żyłach fotografia. Zobaczcie, jak często też widzi się tak wyglądające osoby w kostiumach. Uwaga, zdjęcie numer jeden, jak nie należy wyglądać na plaży.
No tu mamy taki problem, że tak, masz piękne, długie nogi, jędrne ciało. No niestety w kostiumie jest... <laughs> Nie chowaj się, nie chowaj się naprawdę tutaj, oprócz tego, że jest za duży ten kostium. E, albo kupiłaś go dawno temu i, i co? Bo to chyba, prawda, nie był świeży nabytek.
To jest świeży nabytek. On tutaj jest, proszę. Tutaj jest element chlapu chlapu od sufitu do pułapu. Mniej więcej to coś.
A dobrze, a ja chcę zobaczyć na metkę, przepraszam bardzo. Jestem bardzo ciekawa.
Proszę, metka się nazywa Made in cztery X.
Boże. cztery iks el. Czego to jest rozmiar?
cztery iks el to jest rozmiar ogólnie mój.
No nie, chyba nie, no bo nawet w ubraniach masz inny rozmiar. Ale chciałabym tutaj zaznaczyć, że w kostiumie kąpielowym cztery iks el to jest rozmiar niczego.
A ja tak się widzę.
Bo w biuście masz inny rozmiar, w majtek nosisz inny rozmiar, kostium kąpielowy, dziewczyny.
Ja tak. Czyli co? On jest do wywalenia. Pokażmy jeszcze raz go. Uwaga, Kornelka. Hop.
Ale Boże, jak ci jest pięknie w tym różu, Beatko, to jest w ogóle coś pięknego. No róż, tu proszę bardzo, klapeczek.
Ale tu je...
Julitka byłaby zadowolona, masz piękne klapeczki, piękne nogi, zobacz.
Ale co tu się dzieje w okolicach klatki piersiowej?
Tylko cycek opadło, opadło i jest tutaj za dużo.
Dobrze, kupiłam sobie mniejszy. Dobra.
Ale pokażmy teraz y, dobry kostium.
Poczekaj, nie, nie, nie. Teraz pokażemy.
A, wszystkie złe. Dobra.
Kupiłam sobie mniejszy, który na pierwszy rzut oka będzie wyglądał całkiem nieźle.
Drugi błąd jest taki, że kupujemy kostium ciut za mały.
Prosimy o zdjęcie.
Myślimy, że trochę schudniemy, albo że jak się zapakujemy, on będzie taki trochę ala wyszczuplający.
Tak. Tak, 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 tak.
<laughs> To jest też błąd.
Dawaj dwójeczkę. Niby dobry, Blanka, czego tu się czepiasz?
No, jak czepiam się tego, że jest za mała miska, tam nawet jeszcze nie mogłyśmy wygarnąć tego biustu, ułożyć porządnie. To jest bardzo fajny kostium i jego kupujemy z firmy, mogę powiedzieć firmę? Z firmy Gaia i bardzo fajny kostium, ponieważ on ma tak miseczkę się dobiera jak w biustonoszu.
Możesz, mi to kompletnie nie przeszkadza.
Tutaj było chyba osiemdziesiąt pięć H, to na dwie miski było na ciebie za małe. Dlaczego? Bo jak spojrzymy z boku, to poproszę.
Ale mamy to zdjęcie z boku. Trójeczkę poprosimy. O Jezu Nazareński.
Tutaj nie mogłam tak po swojemu jak brafiterka złapać za biust, wygarnąć wszystkiego, ułożyć. E, I bardzo tego żałowałam, bo ta miska po prostu była za mała. Ale pamiętajmy, że gdybyśmy kupiły rozmiarze takim, jak nosimy biustonosz, to byłoby pięknie, idealnie, bardzo fajnie skrojony, uszyty, z tyłu czarny, z przodu kwiaty. Hawaje są modne co roku, w tym roku także, więc byłoby nieźle.
Ale teraz mamy, żeby nie być gołosłownym. Czekaj, bo ta fala tutaj mnie tam kąsa.
Ach, no ale tak troszeczkę nam nóżki zmoczy, tak wiesz, wietrzyk wieje.
<laughs> Ale mamy również pokazane, jak w biustonoszu plażowym powinien wyglądać biust z boku. Uwaga, zdjęcie numer cztery.
Tak, tutaj troszeczkę jest płytki ten kostium, ten sam biust, ale zobaczcie, tak naprawdę nie wychodzi nam już bułeczka górą.
Ten sam biust. Górą.
Kiedy my skaczemy, tutaj też troszeczkę się pogimnastykowałaś przecież, prawda, ostro.
Tak.
To naprawdę ten biust bardzo fajnie trzymał, trzymał. Zresztą ty też go masz, bo to też to jest, to jest ten z bardzo fajnej firmy Chrisline.
To jest ten. To jest ten.
On się dobiera tak jak rozmiar biustu.
Tak jest.
Więc tak jak nosimy biustonosz, tak kupujemy sobie stanik. Bardzo fajnie leży. Kostium zawsze może być troszeczkę płytszy pod pachą. On nie musi, dziewczyny, nie musimy się pakować tak strasznie bardzo głęboko, żebyśmy miały, tak wiecie, wszystko zabudowane i schowane. On ma fajnie trzymać, biust ma nie wyskakiwać, mamy troszeczkę tego ciałka opalić i być takie po prostu lżejsze.
Ale widzicie, kostium cztery czy dwa czy trzy iks el nic nie mówi. Musi być po prostu rozmiar biustonosza.
Tak, my tutaj też mamy takie kostiumy, które też dobieramy tak jak...
Ale ja chciałam teraz...
A to później pokażemy.
Po... Tak, tak, tak. Bo teraz tak. Widziałyście mnie w kostiumie za dużym. Nie robimy takich błędów.
Widziałyście mnie w kostiumie z daleka dobrym, przy zbliżeniu za małym.
Nie mogłabyś tu się nachylić.
O, <laughs> nie, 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 nie.
O nie. <laughs>
E, potem widziałyście, jak powinien wyglądać w plażowym staniku biust, a teraz mamy dla was propozycję kostiumu jednoczęściowego dla amatorów. Tak, jeżeli się upieramy.
Tak.
Dla amatorów, który nie ma sztywnej miski i Blanka wam opowie, dlaczego on jest fajny. Zdjęcie numer pięć, prosimy.
No tutaj to chyba nie trzeba nic opowiadać po prostu. Nasza gwiazda, zobaczcie.
Nie o mnie temat, tylko o kostiumach.
Biust fajnie, ale no jak to cały jest program o tobie dzisiaj. Mamy taki wyjątkowy dzień. Zobaczcie, kochane moje, mamy kostium, który ma bardzo fajne gacie. Ta część dolna jest bardzo wysoka, fajnie skrojona.
Tak.
Miska, tam nie, nie ma fiszbiny, on jest miękki, ale jest bardzo dobrze wyprofilowany.
Nie, ale jest taki wypełniacz, bo to jest ten kostium, proszę.
I zobaczcie, że dziewczyny naprawdę tutaj nic nam nie wyskoczy, nic nam nie pływa, nic nam nie ucieka.
O, okej.
Wszystko jest bardzo fajnie zebrane.
Okay. Ja, wiesz, dlaczego ja go jeszcze lubię? Bo ten siateczkowy prześwit na brzuchu trochę zabiera taki pancerz z niego, prawda?
No tak, jest też cięcie na skos, jest troszeczkę też to wysmuklenie, prawda? Bardzo fajny kostium, no i oczywiście kolor neonowy, to jest w tym roku też bardzo modny kolor.
Nie mogę go pokazać, bo na green screenie znika. Mogę wam udowodnić, że znika. O, proszę.
<laughs> No tak, jaskrawy, neonowy, taki, prawda, żółto-zielony.
Tak on wygląda na green screenie. Bo jak wrzuciłam post zapraszający w tym kostiumie, był zarzut.
Ale to taki, taki prawdziwy, niewidzialny, bo wiecie, ja zawsze powtarzam, kochane moje, że my kupujemy kostium kąpielowy z jednego, jedynego powodu, najczęściej, że chcemy się ukryć, chcemy się całe schować. Opowiadałam też o tym, że często myślimy, że jak się zapakujemy w kostium jednoczęściowy, to jesteśmy takie właśnie niewidzialne jesteśmy.
A, ha,
Niewidzialne, jak małe trochę dzieci.
brawo!
Ale niestety ten kostium jednoczęściowy bardzo często nic nam nie ukrywa. Musimy kupić go bardzo dobrze dobranego, fajnie właśnie wystylizowanego w, w, w kroju, w, w różnych konstrukcjach, w różnych takich właśnie fajnych, fajnych rzeczach, które się na tym kostiumie dzieją, żeby można było odwrócić wzrok od tego, co chcemy ukryć.
Nie pancerz.
Nie wystarczy, że się zapakujemy.
Tak. Blanka uklękła tu przede mną w czwartek i powiedziała, słuchaj, a musisz pokazać, jak można fajnie wyglądać w kostiumie dwuczęściowym. Ja się opierałam po prostu jak młoda dziewczyna przed pierwszym pocałunkiem, ale jednak mnie uwiodła. I ja <laughs> dla was, uwaga, Blaniu, na zdjęciu numer sześć jest to, co ty lubisz najbardziej. Powiedz i pokaż, co ty proponujesz nam.
Pokaż to zdjęcie numer sześć, bo nie wiem. Ojej, słuchajcie, jak robiliśmy tą sesję, zawołałam twojego męża, widziałam jego wzrok, widziałam jego uśmiech To nie jest pantera, to jest, słuchajcie, taki motyw, taki, my go tutaj mamy, tak?
On tu jest, ja go pokażę, tak.
Mamy, nawet można w takich majteczkach. To jest z firmy Chris Line. Naprawdę, słuchajcie, wspaniałe w tym roku kostiumy. Ja jestem w tych kostiumach zakochana.
Pokaż, też mamy tą górę, nie?
Dlaczego? Spójrzcie na majtki. Kocham te gacie, które są wysokie. W tym roku jest wspaniały trend, na który czekałam ja wiele, wiele lat, dlatego że kochamy majtki wysokie.
Tak. Ops.
Bardzo fajnie, nawet jeszcze pokażcie raz to zdjęcie, bo to jest takie zdjęcie, trzymaj to zdjęcie nam.
Tak, trzymaj to zdjęcie na razie, trzymaj.
Zobaczcie, te wiązania po boku, ta wysokość, nie za wysoko. Nie możemy chcieć, żeby te gacie były aż pod sam biustonosz.
Trochę, ale biodrówki też nie dla nas trochę.
Musi być trochę fajnego ciała. Biodrówki, oczywiście, że nie. I w tym roku jest szał na wysokie majtki, takie trochę retro.
Nawet na szczupłych, fajnych sylwetkach.
Tym bardziej, naprawdę. Tutaj jest bardzo fajnie, one są skonstruowane, ale zobaczcie na biustonosz. Biustonosz to też jest właśnie w kostiumie i my tutaj mamy dobrze dobrane.
Tak. Ty masz go?
Tak, mam go.
Dobra, podaj. To pokaż go.
Mam go tak, o.
Pokaż go, pokaż go.
Zobaczcie, kochane moje. E, patyczki tutaj się odpinają. Ty nie chciałaś tych patyczków, ale jak założyliśmy, naprawdę pięknie w nich wyglądałaś, nadają takie delikatności, troszkę takiego uroku.
Ale ty mi je kazałeś zostawić. Dawaj jeszcze raz to zdjęcie.
Jeżeli chcemy, możemy je sobie odpiąć. Jeżeli chcemy, możemy sobie je zostawić. Kostium dwuczęściowy, który jest wspaniale, idealnie dobry do naszej figury, do naszego rozmiaru biustu, do tego, jaką mamy pupę i jakie majtki lubimy najbardziej, jest naprawdę idealnym, wymarzonym ubraniem na plażę. Nic nie zastąpi dobrze dobranego kostiumu.
Czyli ty rekomendujesz pomimo mankamentów sylwetki poświęcić więcej czasu i, do, i dobrać kostium dwuczęściowy, który wbrew pozorom nas obnaży pozornie mniej, bo ten jednoczęściowy, jednoczęściowy podkreśla dużo więcej mankamentów, jeżeli nie jest dobrany w sposób naprawdę mistrzowski.
Dokładnie. To dotyczy i jednoczęściowego, i dwuczęściowego, bo kiedy dobierzemy go prawidłowo, zgodnie z zasadami brafittingu, to naprawdę będziemy wyglądały w nim super i prawie że idealnie.
To prawda.
Chcę Wam powiedzieć, że Wy częściej sobie kupujecie kostiumy jednoczęściowe same. I dlatego są te błędy, bo kiedy już szukamy kostiumu dwuczęściowego, no to już szukamy, żeby te majtki były fajniejsze, żeby ten biustonosz leżał dobrze, nic nam nie wypływało, a w jednoczęściowym traktujecie go po macoszemu, kupujecie byle co w takiej rozmiarówce właśnie S, M, L, X L, ona nie za wiele daje.
To prawda.
Nawet kostiumy, słuchajcie, chcę Wam pokazać, y, hiszpańskie, polskie i tak dalej, mają rozmiarówkę y, na biust. Tutaj jest siedemdziesiąt C, to jest na szczuplutką, drobną dziewczynę z niedużym biustem, ale siedemdziesiąt C, tak jak rozmiar biustonosza. To nie jest S K czy M K, prawda?
Widzicie? To by przypuszczał. Po prostu trzeba trochę...
Chcę jeszcze powiedzieć na, przy, przy okazji tego kostiumu pięknego, w którym Ty wystąpiłaś, Chcę Wam powiedzieć, że kostium, e, tego nie wzięłam ze sobą, dopiero teraz to też mamy taką nowość.
Przy...
Kostium czerwony, kolor piękny tego lata, naprawdę. E, I do niego są też piękne majtki, które są wysokie, które są, zakrywają troszeczkę tutaj tą część tych bioderek i wysoko.
Blaniuś, właśnie jest pytanie. Jestem szczupła, czy wysokie majtki też są dla mnie?
O! Oczywiście.
Dla szczupłych to jest wszystko, w związku z tym...
E, ale też mamy, czasami mamy, wiesz, małe biodra i tak dalej.
<laughs>
Czasami są te biodra, chcemy je z, e, ukryć, a czasami chcemy je podkreślić. Wysokie majtki są bardzo fajne. Bardziej patrzmy w wysokich majtkach, jak jest wycięta pupa. Bo kiedy te majtki są tu bardzo zabudowane aż głęboko i tu wysokie, nie wyglądamy korzystnie.
Tak.
Często dziewczyny nie chcą założyć majtek, które są wycięte troszeczkę wyżej, ale jak zakładają, uwierzcie mi, dziewięćdziesiąt procent kobiet, które przychodzą po kostium jednoczęściowy, bo nie lubią się w dwuczęściowym, wychodzi od nas dwuczęściowym.
Uwielbiam wycięte.
<laughs> Jedziemy.
Mamy już kostium. Dobrze dobrany, nie dwa iks el, trzy iks el, bo to nic nam nie mówi. Kolejna rzecz, ale wiesz co, no idziemy na tą plażę, nie chcemy iść w kostiumie. Potem idziemy się czegoś napić do barku, nie chcemy, nie możemy, czy nawet nie chcemy iść w samym kostiumie. To teraz jak żeśmy się już rozebrały, to teraz jak się tak okryć, żeby się nie ubierać? Co ty proponujesz?
Błędem, który my też robimy kobiety, zwłaszcza w Polsce, jest tak, że kiedy jesteśmy na plaży rozebrane, idziemy po kawkę albo idziemy gdzieś tam na lunchik, zakładamy co? Spodenki, rybaczki albo jeansowe spodnie i t-shirt.
Tak. Tak.
Zapominamy o tym, że też jest moda plażowa. Za teraz mamy wspaniałe czasy i tak jak zawsze ja powtarzam, wszystkiego jest bardzo dużo, są piękne rzeczy, można sobie dobrać.
I całkiem niedrogie w różnych miejscach.
Zwróćcie uwagę, tak, ale wiesz, czasami wystarczy kupić pareo za piętnaście złotych, tak jak tutaj też e, robiłyśmy.
No właśnie.
Mamy teraz pareo?
Nie wiem, zobaczmy. Pokaż nam kolejne zdjęcie, zobaczymy, czy tutaj...
To dostosujemy się z...
E, tak, teraz mamy pareo. To jest pareo. Ja tutaj mam inne wysokie majtki i, oso- i inny stanik, bo też jest taka moda, prawda?
Chcemy powiedzieć tak, bardzo chcę to podkreślić, że naprawdę można łączyć. Jeżeli mamy jednoczęściową, jeszcze mamy jednokolorową górę, możemy poszaleć z gaciami. Jeżeli mamy super majtki, które kochamy, bo one są dla nas idealne, możemy sobie kupić bardzo fajną kolorową górę. Te łączenia są naprawdę y, bardzo fajne. Często jest tak, że z jednego stroju robimy sobie na przykład cztery.
Cztery.
Tak jak Julitka dzisiaj mówiła o opakowaniu się na wakacje, tak wystarczy wziąć sobie do czarnej góry ze trzy pary fajnych, kolorowych, różnych majteczek i wtedy, yy, i wtedy będziemy mogły sobie to wszystko stosować zamiennie.
<laughs> Tak, jasne. Tutaj widziałyście inny.
Tutaj jeszcze chciałam powiedzieć na tym zdjęciu, że tu mamy właśnie ten czarny, czarną górę od kostiumu z, z Chrisline'a, gdzie naprawdę leży idealnie.
Dawaj to zdjęcie jeszcze. Tak, to prawda. Tu się nic.
Zobaczcie, tam nic nam nie wychodzi, jest cała pierś pięknie zebrana.
Wspaniały ten biustonosz.
To jest cienki biustonosz. Ja chcę podkreślić, że bardzo często robimy taki błąd, że kupujemy gruby, pancerny kostium, który nam odstaje, nie pracuje razem z piersią fajnie.
Takie gąbczaste. E, I teraz tak, to jest pareo, czyli kawał tiulu obszyty Który najczęściej, uwaga, poczekaj, musisz, musisz to zobaczyć.
Tak. Tak.
Który najczęściej nosimy tak. Poprosimy o kolejne zdjęcie. Hm.
Słuchaj, nawet tobie w tym, tu nawet nie czepiam się.
Przestań!
Naprawdę powiem wam szczerze, że tutaj jest to, mi się to podoba.
Ale to jest najgorszy sposób noszenia pareo.
No, są lepsze, ale on tutaj wyglądasz w tym bardzo uroczo i myślę, że takie będą komentarze, tu na pewno nie ma nic złego.
Są lepsze, prawda? Tak, no, no, chyba. Tak, jasne.
<laughs> Dobra, poprosimy następne.
To jest drugi częsty sposób noszenia pareo. Proszę bardzo. O!
To okej, tutaj też e, tak najczęściej nosimy, ale są fajniejsze sposoby rzeczywiście.
To jest drugi najczęstszy, uwaga, panie z obfitszymi biodrami. Ja mam raczej obfitszą górę. To takie wiązanie jest, tamto poprzednie było nie dla pań z obfitszą górą, bo tu dużo bardzo robi.
Taki robimy namiocik sobie, tak.
Namiocik. To jest nie dla pań z obfitszym dołem, czyli gruszki nie, ale uwaga, mamy z Blanką sposób na to, pokaż Blaniu, zanim pokażemy zdjęcie, jak ślicznie założyć pareo. Proszę bardzo.
Słuchajcie, ja najczęściej robię taki myk. I to bardzo często też pokazuję u siebie. Żebyśmy wyglądały fajnie, szczupło. Tu wiążemy sobie, proszę bardzo, taki supełeczek.
Przed sobą.
Tak. I tu wkładamy głowę. I wtedy tu się fajnie wszystko zakrywa, co chcemy.
Tak, zobaczcie. I tak to wygląda teraz na mnie. Kolejne zdjęcie można pokazać. Proszę bardzo.
Tak, no tutaj tak, tutaj sobie troszeczkę odkryłyśmy. Można sobie fajnie zakryć to, czego, żebyśmy się czuły bardziej komfortowo, czego nie chcemy pokazać, ale tu naprawdę jesteśmy i zawsze szczuplejsze i tak delikatniej, na pewno lżej wyglądamy.
Także dziewczyny, wiążemy daleko przed sobą, zakładamy na szyję zamiast tej bulwy tutaj, czy tych na biodra.
Tak, tak. Kiedy jesteśmy trochę tu bardziej, na przykład mamy dekolt opalony, to nasze klientki też uwielbiają, kiedy wiążemy sobie tak i wtedy można sobie troszeczkę zasłonić, ale tutaj w dalszym ciągu mamy tak troszeczkę lekko, prawda?
Też tak można. Tak. Tak. Kolejna rzecz to jest tak, jak się tak troszeczkę bardziej ubrać. Jeżeli wiesz, nie jesteśmy aż tak odważne, żeby się tak bardzo rozebrać. Czy jak idziemy na tego drinka, to jednak trochę się krępujemy z tą golizną, nawet to pareo nas nie zasłania.
No to pareo jest trochę za mało, tak.
To zobaczcie, co zaproponowała nam Blanka e, na moim przykładzie, jak fajnie się możemy zasłonić i nie zasłaniać. No.
Słuchajcie, do tego i pasek y, można sobie fajnie założyć. I zobaczcie, i niby to jesteśmy tak bardzo jeszcze plażowo, ale już ubrane fajnie, ciekawie.
Tak. E, I to jest bardzo lekkie, to się też bardzo szybciutko i łatwo zakłada, bo to jest taki po prostu prostokąt.
To jest takie tiulowe, ale też Wam chcę pokazać coś podobnego.
To jest taki tiul jak są parea.
Tak, te wam, też Wam chcę pokazać, że teraz już tak światowo i bardzo modnie do, sam, do tego samego kostiumu, w tym samym kolorze, można sobie dobrać bardzo fajny taki szlafroczek, taką narzutkę można po...
Taki szlafroczeczek. O wow! Ależ to sexy, misia.
Naprawdę. I to jest bardzo fajna rzecz, zobaczcie.
Bardzo fajna rzecz. Możemy sobie bardzo, bo my tu powinniśmy w ogóle dzisiaj w kostiumach wystąpić.
Tak, jasne, tak.
Ale ja do tego lata się nie przygotowałam. Zobaczcie, kochane, można sobie to bardzo fajnie zawiązać, gdzieś poprzywiązywać, zostawić troszeczkę schowane.
Dobrze, na pewno.
O, troszeczkę widzisz z tyłu, tu sobie coś porobić.
Tak, odwiązać, jak ktoś się chce bardziej zakryć. Także dziewczyny, tutaj jest napisane, bardzo to jest miłe, że jedna z was nam bardzo dziękuję za dodanie jej odwagi i może próbę kostiumu dwuczęściowego, żeby się przestać wstydzić swojego ciała. W ogóle body shaming, czyli wstydzenie się ciała, jest w tej chwili absolutnie wygwizdane we wszystkich mediach. Koniec z body shamingiem. Nie wstydzimy się naszych ciał. Mamy te ciała takie z różnych powodów. Tak? Bo jesteśmy starsze, bo miałyśmy pięć cesarek, bo jesteśmy po operacjach.
Oczywiście, że tak. Poza tym każda z nas jest inna, ale chcę powiedzieć, że mm, wszystko się tak naprawdę bierze z, na, z naszej głowy, tak? My często, bardzo często mamy fajne to ciało i e, nie powinniśmy narzekać.
Nie ma body shamingu. Oczywiście, jeżeli ktoś się źle czuje, bo krępuje go pokazanie blizny czy rozstępów, to sobie znajdźcie taki strój, żeby to zasłonił, ale resztę pokazał. Niczego się nie wstydzimy. Myśmy rodziły dzieci, myśmy przechodziły ciążę, myśmy przechodziły operacje. Upływa czas, robimy co możemy, nie zatrzymamy tego czasu. Na miłość boską godnie nośmy każdy wiek, każdy wygląd i jakby wymagajmy szacunku do każdego bez względu na to, jak wygląda.
Poza tym chciałabym dodać, że my bardzo często mamy, jakby krzywdzimy się tymi, tutaj w tym przypadku, takimi źle dobranymi kostiumami, źle dobranymi majtkami, źle dobranymi stanikami i po prostu szuka, tak, odzieżą, ale w, jeżeli chodzi o bieliznę, to szukajmy tego, w czym będziemy się czuły dobrze, zdrowo, wygodnie, ale też nie podkreślały naszych wad, tak, albo wręcz ukryjemy to, co, to, co chcemy.
Właśnie. Można pokombinować. Odzieżą też.
Nie decydujmy się na kupienie w ostatniej chwili byle czego, tak jak do nas często dziewczyny wpadają, mówią, że były gdzieś w galerii, coś kupiły, no ale to tak w ostatnim momencie gdzieś tam na wyprzedaży.
Tak.
Ale myślę sobie też, że słuchajcie, teraz w tym roku, bo w tamtym roku trochę już muszę to odszczekać, nie było takich fajnych kostiumów jednoczęściowych. W tym roku kostiumy jednoczęściowe były fajnie zaprojektowane.
I jedno, i dwu są, można kupować osobno stanik, osobno majtki, dziewczyny.
Tak, to taki wyjątkowy rok, chyba taki wyjątkowy też rok po pandemii, gdzie teraz tego wszystkiego naprawdę są przepiękne kolekcje i projektantki miały czas w każdej firmie, żeby stworzyć coś cudownego.
Tak.
Zobaczcie, chciałam pokazać kostium na troszeczkę mniejszy biust, który jest usztywniony i bardzo fajnie wygląda z tego, z tej samej serii, którą ty założyłaś. Bo zobaczcie, jak produkują firmy nasze cudowne polskie. Kostium jest dwuczęściowy na większy biust, dwuczęściowy na mniejszy biust, kostium jednoczęściowy jest na mniejszy biust i kostium, tak, właśnie dlatego chcę pokazać, żebyście wiedziały.
Tak. Dziewczyny, nie poddajemy się. Nie poddajemy się.
I kostium jednoczęściowy jest piękny na wielki biust.
Na bezbiust. To jest na wielki biust?
Zobacz, no pewnie, zobacz, jaka tutaj jest wielka miska.
Matko, ja myślałam, że jest na bezbiust.
Zobacz.
Dobra, dobra, dobra.
To jest wielka miska, która, zobaczcie, chcę to koniecznie pokazać. Jest wszyty, piękny, cudowny biustonosz na fiżbie.
Dziewczyny, słuchajcie, ja chciałam wam jeszcze na końcu pokazać oprócz tych pareów i tej panterki.
Nie chciałaś tego daszku, w ogóle powiedziałaś, że nie można ci go zacząć.
Tak, teraz go nie zdejmuję, bo się za nim schowałam.
A zobaczcie, zobaczcie, jak fajne są też akcesoria na plażę, że może być kapelusz. Oczywiście nie lubimy kapeluszu, na przykład ja nie lubię, bo ja mam dużo włosów, muszę je związać zawsze, więc nie mieści mi się już kapelusz, więc ja daszki,
A załóż ten biały, jak ty wyglądasz, misia.
ale ja daszki uwielbiam.
A.
Dlaczego? Dlatego, że daszek kryje, co daszek kryje?
Ja chyba daszek też przyswoję. Zostawisz mi ten różowy, co? Daszek kryje mój wstyd za dzisiejszy program.
Daszek kryje przed słońcem naszą buzię bardzo fajnie.
Dobra.
Co tam jeszcze mamy? Mamy jeszcze jakieś fajne zdjęcia? No weź coś jeszcze.
Mamy. Mamy jeszcze zdjęcie, jak nie wzięłyśmy nic ze sobą, ani pareo, ani tuniki, to w jaki sposób możemy się fajnie ubrać na plaży, zaiwaniając coś mężowi z szafy. Zobaczcie. A nie, to jeszcze jest do jednego.
A to jeszcze mamy, to jeszcze jest też piękne pareo, to jest taki szlafroczek, takie teraz są bardzo modne, e, które możemy mieć i na co dzień, możemy sobie założyć na plażę i
Tak, przepraszam. I to do jednoczęściowego kostiumu było. To jest to zdjęcie, to jest to zdjęcie.
e, to jest to zdjęcie w koszuli chyba, tak?
I tak, i ostatnie zdjęcie pod tytułem Wyciągnęłyśmy łapę do szafy męża. Proszę bardzo, duża męska koszula jest świetnym strojem plażowym.
Fajna koszula, tak. Ja, ja uważam, ja bardzo lubię koszulę, troszeczkę takie jak tuniki, takie przedłużone.
To jakoś tak wygląda, jakbyśmy po takiej romantycznej nocy zaiwaniły temu kochankowi tą koszulę i poszły na plażę.
A, no tak, tak.
Bardzo mi się ten koncept podoba.
A tak niechcący po wszystkim nie miałyśmy się w co ubrać i tak.
To żeśmy mu tak koszulę od niechcenia wzięły nonszalancko i tak poszłyśmy na plażę, mówiąc wszystkim, właśnie miałam upojną noc, to jest jego koszula.
Tak, tak. Słuchajcie, i biała, i różowa, i błękitna bardzo fajnie będzie wyglądała do kostiumu.
Prawda? I każda.
Chcę jeszcze powiedzieć, że jesteś jedną z moich najbardziej uroczych modelek, jakie ubra- ubierałam w kostiumy kąpielowe.
Tak, dawaj, dawaj, dawaj.
Ja jeszcze będę, ja to jeszcze przemyślę, bo być może ja, słuchaj, będę cię tutaj angażować w różne projekty. Natomiast byłaś super.
Matko jedyna, ty idź do Mawitu, to jest dobra klinika od oczu. Ja myślę, że tam powinnaś się udać, a my te, te, słuchaj, u, uduszą nas, uduszą nas, a my tymczasem zobaczmy, jak się mogą skończyć, czy też przetocz-, potoczyć wakacje w Hiszpanii, a na plan już wchodzi nasz ulubiony doktor.
Nie, słuchajcie, to jest ciało pozytywność, to była cudowna zabawa, to było wspaniałe. Pa!
Pa, słoneczko, widzimy się niebawem.
Pa, kochane.